Cześć, jak coś nie Jerry albo P, a tu mam, czekaj, ten Jakub, tak?
Witam. Mam do was jedno małe pytanie.
Czekaj, czekaj aż na tych wróci. Proszę.
Wróciłem, co się stało?
O.
Mam takie małe pytanko. Czy wy jesteście normalni?
Poddymić trzeba było, bo
Po cholerę ja robię sojusze.
A po cholerę są sojusze, każdy z każdym zasojuszowany nic indziej. Pytanie, proste.
Lazy było, rozumiesz, człowiek?
A jutro będziesz płakał, że ciebie ktoś zabił.
Ja nie powiem. Ja tylko drżę ryja i się wkurwiam.
Mogliście wytrzymać chociaż tydzień?
Ale co, ale czy jak przez tydzień by serwis zdechł? Uwierz mi, to byś już cały tydzień chodził w cave i kopał? Bądźmy szczerzy, czy komuś by się to chciało oglądać? To można to
Zdobywał rzeczy przynajmniej. Gościu.
Przykładowo już mamy na 20 poziom enchant, więc ja cały czas robię i...
O, co nam z tego enchantu, jak nas zaraz będą bić? Wszyscy. Bo zepsułeś Ksymi nasze dwa największe sojusze.
Czemu wszyscy? Ale nie, do Petera nic nie zrobiliśmy. Do Maniaxa ani nic, to nic. Neutralni jesteśmy.
Kto ich zabił, przypominam.
Nic nie zrobiliśmy, tylko...
Znaczy, kto krowę bił?
Kiedy? Ja ich nie biłem krowy.
Czy tam co tam było?
No ja, inaczej, ja chciałem poddymić tak, że niby kradnę im krowę, jednakże gdy poszli, to powiedziałem no spoko, ale mnie zatłukli, bo byłem obok nich i się sprawa wyjaśniła i nie mamy się problemu żadnego, przynajmniej ja ich nie mam.
A mi przyszli rozwiązać nasz pakt.
A. No cóż.
No cóż, ja ci dam no cóż zaraz.
Dobra. To się, dobra, spokojnie.
Actually mam dobry pomysł, bo oni mają do... Znaczy, jak zawsze każdy ma do mnie problem, więc actually mam pomysł taki, że ja oficjalnie opuszczę sojusz, więc nie mogę dojść do was do mnie pomysł.
Serio?
Okej, dobrze, już się nie odzywam, tak razie, jak już nie.
Mi to jest jeszcze głupszy pomysł od tego, żeby pobrać podatki.
No właśnie, co ci nagle strzeliło do głowy, aby przyjść i siema, podatek. Z osobą, z którą mieliśmy największy sojusz.
Ale mówię, do mnie nie poszło.
Mówię o Dawidach. Rozwiązali nasz sojusz.
Ale to nie tak, że my mieliśmy z nimi pakt o nieagresji.
No właśnie! Dobra, sorry, źle się wyraziłem. Pakt o nieagresję. A co zrobiliście? Wykazaliście największą agresję, jaka mogła być. No come on, chłopaki.
No come on, znaczy i on zaczął bić stricte z bronią, bo ja go raz walnąłem z łapki i zaczął mnie bić z miecza. Ja mówię, ja nigdy nie uderzyłem pierwszy nikogo z miecza, nigdy. No chyba, że to było for fun tak.
Pakt o nieagresji. Jak myślisz, jak ludzie reagują na podatki? Nie no, z miłością. Wcale nie agresywnie. No,
Jakub, popatrz, odwróć, popatrz na mnie. Czy ty myślisz, że my moglibyśmy go skrzywdzić, gdyby nie to, że nas walnął?
patrząc na was, tak. Chłopaki.
Ale no Jakub, patrz, ale bądźmy szczerzy.
Poczekaj.
Czy...
Chłopaki, tu masz skrzynię.
Poczekaj, no nie bij, nie odłożę itemy.
Skrzynię tu masz.
Ale ja mam, w tym mam.
Dobrze, ale mam pytanie. Teraz rozwiązali nam pakt i co nam dodał? Przecież nie wezmę ze sobą stół już nam wklepać. W jakim celu w sumie? Bo jak lekko poddymiliśmy to tyle.
Po pierwsze, zemsta.
Bo oni by...
Po drugie, mieliśmy coś ustalone z nimi.
No, klep. Wow.
Wiecie, że mamy teraz przerąbane, bo ja tak manipulowałem i specjalnie te pakty wziąłem, aby moja manipulacja nie została przeciwko nam sprowadzona.
No to będzie... Ale to będzie content.
Ale teraz jak...
To co manipulowałeś?
No nie wiem, a czemu ich zabiłeś? Czyżby, żeby poddymić?
Żeby był content.
No właśnie, aby był content.
Nie, żeby był content.
Ja też manipulowałem pod content, a ty człowieku...
No to nagrałeś content i masz content. Ja też mam content, więc...
No tak, tylko...
Ale wiesz, wniosek jest pierwszy, nie wchodź na serwer przez jakiś czas, a sytuacja się nie uspokoi, jeżeli jesteś spocony. A jeżeli nie, to po prostu graj bardzo pasywnie.
To nie tak to działa. To jest passy move.
No to graj pasywnie. To teraz graj pasywnie.
Nie będę tego mówił, bo masz live'a.
No to teraz... Posłuchaj mnie, ja spoko, ja mam plan.
Okej.
Ja mam plan. Posłuchaj.
To jak tak dobrze, to jak tak bardzo nie, jak tak bardzo nie chcecie dymić, jak tak bardzo nie chcecie jak tak bardzo chcecie dymić, to nie wiem, rozwiążę nasze pakty jutro, bo dzisiaj nikogo nie ma.
My... Ale mam plan, ale poczekaj, ale tak nie chcemy mieć.
Podpiszę sobie z każdym pakt osobiście, a wy se idźcie tam się bijcie, okej?
No spoko, jeżeli się się wykonać tak, że poddymiliśmy, żeby zrobić sobie hehe, coś pośmieszkować sobie ze starego mema, choć tak nie wzięliśmy żadnego za to, po prostu przyszliśmy, posiedzieliśmy, pośmieszkowaliśmy, coś pogroziliśmy, coś tam poddymiłem, że wziąłem sobie wędkę i tak ją odłożyłem na swoje miejsce i w sumie nikogo nie zaatakowaliśmy jako pierwsi.
<laughs>
Ale <laughs> no szczerze, my tylko poddymiliśmy, nie mieliśmy wrogich intencji, bo nawet jak dobrze pamiętam, my nie przyszliśmy do zbrojek, my przyszliśmy tak po prostu sobie nagle zapytać się.
Nie mieliśmy przepraszam, rozbawia mnie to, nie mieliśmy wrogich intencji.
Ale
Przepraszam, to mnie tak bawi, patrząc na tą sytuację.
Ale to jest sytuacja, w której Ximi klepie. To jest sytuacja, w której Ximi klepnął tego Werwixa z łapki, a ten zaczął go napierdalać z miecza, no to sorry.
z ławki podkreślę. To tak są w tej sytuacji. Pytanie do zioma tak lekko, tak wiesz, pyknąć, żeby zobaczył na siama, a on cię wychodzi i z kasetem poruje zawsze na ciebie, to sorry, to są dwa różne światy.
Czuję się manipulowany, bo ja wiem, kim jest Werwix.
Ale teraz słuchaj,
No kim jest No kim jest?
Werwix jest tak miły, że jak go walniesz z łapki, to zamiast tobie oddać, to on po prostu zacznie uciekać drąc ryj na cały serwer. Gdyby był voice chat, to byś miał wtedy przerąbane. Bo byś słyszał ten dźwięk.
Ale czekaj, my się biliśmy z Werwixem czy Wenkiem, bo już nie pamiętam.
Werwixem! Zabiliście Werwixa!
Ale to jego ping go zabił, sorry, to jego ping go zabił, nie my.
No.
Ximi go gonił z 500 pingu, ja go goniłem z 20 pingu, ja byłem za nimi.
I co najśmieszniejsze, Werwix miał mniej pingu od Ximiego, a to Werwix zdechł.
Chłopaki.
Przestań płakać.
Nie płacz, chłopaki nie płaczą, pamiętaj o tym. My jesteśmy kozakami, rozwalimy ich.
Ja się załamuję w środku, a nie płaczę.
Jutro, ale patrz, ja już mam fortunkę, ale posłuchaj, ja mam fortunkę, dajesz mi 2 dni i już mamy wszyscy full diamentowe sety enchantowane, po czym ja pójdę na kurs PvP, żeby się nauczyć.
Dobra, dobra, to
Jesteś teraz dumny, że zrobiliśmy content?
Ja tobie content?
Nie, my zrobiliśmy sobie content. Jesteś teraz dumny z taki kreatywny content?
Jestem dumny, że robicie content, tylko pewnie żaden z was nie nagrywał. Ximi miał live'a,
Nie, nagrywam. Nagrywam. Nie, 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 ja nagrywam wszystko, żeby nie było.
ja nie nagrywam, ale to tylko dlatego, że ja właśnie chcę zacząć, jak będą dymy, co?
Antik, to ty zrobiłeś to pszczelisko, czy jakoś tak?
Tak.
To ci powiem tak, bez pszczół to tutaj nic się nie stanie.
Uwaga, powiedzieć ci ciekawostkę, pszczoły po prostu nie wychodzą z ula, ale miód powstaje.
Niemożliwe. Blok jest pusty.
A jak spierdoliły? Bo ktoś się wypuścił. Kurwa, Ximi!
Ja spokojnie, co? Ja nie chcę impostorem, spokojnie.
No naprawdę. Brzmi, nie, brzmisz teraz, jakbyś je wypuścił. No czemu ty to kurwa niszczysz?
Słuchaj, zobaczysz później. Ja tutaj potrzebuję mieć chwilę terenu. Zobaczysz później, proszę. I tak to się nie przyda, bo pszczółek nie ma.
A czyli... Ej, to tak brzmi, jak ci jakiś tata tłumaczy, że no pieska już nie ma, umarł. Nie ma, nie wróci.
<laughs> Słuchaj, musimy wyburzyć tą budę niestety. Psa już nie ma.
Trzeba jutro jakoś poddymić, tylko nie wiem jeszcze jak.
A ja wiesz, ja dla ciebie na te nowe łóżko wezmę, kurwa.
Jutro trzeba poddymić? To wam dzisiaj było mało?
No to początek, nawet ja nawet nie poprosił o podatku, dzisiaj pośmieszkowaliśmy, że zbierze.
Jutro będzie...
Jutro to my chodzimy full ten enchantowanych setach diamentowych zbierać podatki.
Ximi, co ty robisz teraz?
No właśnie. Kopia.
Kopię. To nie wyłaź przez następną godzinę z kopalni na naszą wyspę.
Czemu?
Bo tak.
A, Frank. Ej, dobra. <laughs> Wyobrażam się taki...
Co zrobili? Czy, co?
Ma nie wyłazić z kopalni przez następną godzinę.
No okej, ale...
Daj dwa kobla. Czy ty grasz na lewą rękę?
Oczywiście, że tak. Ja się na lewej ręce klepać uczyłem.
Jakub, mogę się pochwalić?
Z kim ja gram? Pytanie.
Profesjonalistami. Z profesjonalistami.
Spierdalaj, wiesz? Dyskryminujesz mnie tylko dlatego, że gram lewą ręką. Urodziłem się leworęcznym w Minecrafcie, masz problem?
Tak.
Widzisz, masz, wypadło ci. Dobra, ja skopuję może ten mur, on się i tak...
Werwix, zostawcie go już, proszę.
Nie mam! <laughs> Nie! Przestań.
Pytam się, czego nie ma. To mu dam po prostu i potem mu zabiera i zapłaci podatki. Łatwo, łatwo.
No sorry, ale to jest teraz manipulacja poziom... No.
Muszę, wiem, nawet rodzice mi mówią. Dobra, ja miałem niemiecki odrabiać w ogóle, kurwa.
Dobra, jutro rano pomogę z niebieskim, spokojnie, mi zaufaj. Ja jestem
A, jutro rano ja zaczynam od niemieckiego, człowieku.
A, no chyba, że tak.
Rano Ksiemu chodziło o 4 w nocy, czy coś.
Nie, rano mi chodziło o 10 plus, a co? A, wy macie szkołę bambiki lubuskie, jakie śmieszne. Znaczy nie, lubelskie. <laughs> Wiem, specjalnie tak, jak mówię, specjalnie mówię lubuskie, lubelskie.